Wiecie, kiedy mężczyzna traci wartość w oczach kobiety? Nie wtedy, gdy jest biedny. Nie wtedy, gdy jest zajęty. Nawet nie wtedy, gdy czasem zapomni, jaki jest jej ulubiony kolor humoru. Facet traci wartość w momencie, kiedy przestaje być wyzwaniem. Czyli wtedy, kiedy zaczyna być specjalnie miły. Kiedy zaczyna być dostępny. Kiedy zaczyna być normalny. To jest paradoks natury. Kobieta mówi: chcę faceta, który będzie zawsze przy mnie. A potem jak tylko jesteś zawsze przy niej, to ona. No, ale może nie aż tak. Kobieta działa jak Pokémon Go. Jak już cię złapie, to nie jesteś już ciekawy. Teraz jesteś tylko jednym z jej posiadanych. A najgorsze, facet zaczyna się starać. Starać bardziej. Starać za dwoje. A ona robi się chłodniejsza niż zamrażarka w Lidlu. Bo kiedy facet jest wyzwaniem, on jest tajemniczy, pewny siebie, nieprzewidywalny. Jak Netflix, który nie pyta, czy na pewno chcesz obejrzeć kolejny odcinek? Po prostu gra dalej. A kiedy facet przestaje być wyzwaniem, staje się jak telewizja śniadaniowa. Wiadomo, że istnieje, wiadomo, że jest dostępny i wiadomo, że można go w każdej chwili wyłączyć. Kobieta patrzy wtedy na niego jak na rabata w Rossmannie. No fajnie, fajnie, ale sprawdzę, czy nie ma czegoś lepszego. I najlepsze. Facet myśli, że im bardziej będzie starał się ją uszczęśliwić, tym bardziej ona będzie go kochać. A ona tymczasem coraz bardziej docenia zagadkę, brak, dystans, niepewność. Czyli to, czego facet nie robi, kiedy się zakocha. Dlatego wielu gości traci wartość nie dlatego, że są słabi, tylko dlatego, że stali się zbyt dostępni. A kobieta nie chce faceta, którego może mieć zawsze. Ona chce faceta, którego może zdobywać. A da, nawet jak już go zdobyła.